Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnym nagraniu na tym kanale, czym mam nadzieję, że was nie zaskoczyłem, natomiast mogę was zaskoczyć treścią tego dzisiejszego nagrania, w którym to pragnę się z wami podzielić odpowiedzią na bardzo ciekawe, uważam, pytanie, a mianowicie dotyczące tego, jak na imię postaci, z którą bój toczył sam Jakub, po której to potyczce został przez tą postać, przez Malach Jahuech, przez wysłannika Jahuech nazwany imieniem Izrael. Jak na imię tej tajemniczej postaci? Wbrew pozorom odpowiedź zapisana jest w Słowie Bożym właśnie w tej historii. Tylko by ją dojrzeć, trzeba posłużyć się Wam narzędziem już częściowo znanym z wcześniejszych nagrań, które bym mógł ująć takim fundamentem tegoż kanału, przynajmniej tego, co najbardziej mnie, powiedzmy, ciekawi, czy też w czym się doskonale czuję, a mianowicie gematrii, hebrajskiej gematrii, która to udzieli nam dzisiaj odpowiedzi, a raczej Ruach HaKodesh przez właśnie hebrajską gematrię udzieli nam odpowiedź na pytanie, jak na imię tej postaci, z którą bój toczył sam Jakub, patriarcha narodu izraelskiego. By to wszystko było dla Was zrozumiałe, bo zakładam, że być może są teraz w gronie mnie słuchających osób ludzie, którzy do tej pory nie mieli z tą wiedzą styczności, bądź już po prostu pozapominaliście, przypomnę Wam pewne podstawowe założenia, bez których zrozumienie tego, co ja zaraz będę pokazywał, byłoby nie wątpię kłopotliwe. Tak więc, drodzy widzowie, macie teraz przed oczami słownik, z którego ja korzystam praktycznie w każdym nagraniu. Jeżeli coś Wam z niego pokazuję, to jest to właśnie ten słownik, przeze mnie już mocno zużyty, w którym to widzicie na jednej z pierwszych stron hebrajski alfabet, Alef, Bet, Gimel, Dalet i tak dalej, aż po spółgłoskę Taw. Tabela po prawej pokazuje nam wartości liczbowe poszczególnych spółgłosek hebrajskiego alfabetu. No, są to wartości od 1 po 400, jak doskonale tutaj widzicie w tej tabeli, w tym miejscu. Natomiast po lewej stronie jest zapisane wartości liczbowe od 1 do 22. Odpowiadają one tak zwanej gematrii porządkowej. To, co widzicie po prawej, to jest gematria podstawowa. No, same nazwy sugerują, co można przez to rozumieć. Tak więc tą wiedzę mając już przypomnioną, udajmy się do hasła w słowniku Stronga, bo to jest słownik Stronga pod numerem 3091. Co tam takiego jest zapisane? A jest tam zapisane imię Syna Bożego, które to w tekście hebrajskim zapisane jest na trzy sposoby. Mowa tu oczywiście o zapisach spółgłoskowych.
Do grona których należy najdłuższy zapis. Ten, który macie tu przed oczami, Jud He Waw Shin Waw Ain, oczywiście od prawej do lewej czytając. I ten zapis znajduje się dwa razy w całym Słowie Bożym. Natomiast aż w 199 lokalizacjach występuje zapis pięciospółgłoskowy, czyli ten, który macie tutaj od prawej do lewej. Jak widać, w tym miejscu nie ma spółgłoski waw. Tak to zostało skonstruowane przez Ruach HaKodesz. Istnieje jeszcze zapis krótszy, zapis czterospółgłoskowy, ale nie wiem, czy go teraz tu znajdę. No znajdę, na pewno znajdę, tylko to może troszkę potrwać. Jest. To jest zapis, który najczęściej odczytywany jest jako Jeszua. Oczywiście jest to błędna forma wymowy tego imienia. Prawidłowa to dla zapisu czterospółgłoskowego Jaszua, a dla zapisu pięcio- oraz sześciospółgłoskowego je się wymawia identycznie Jahuszua. No dobra. Mamy już przypomnianą tą fundamentalnie podstawową wiedzę o gematrii porządkowej i podstawowej. Pytanie, jak to się przełoży na właśnie znalezienie odpowiedzi na pytanie, z kim walczył Jakub, jak na imię tej postaci. Ja myślę, że przynajmniej część z Was domyśla się, o kim tak naprawdę jest tu mowa, ale Słowo Boże daje konkretną odpowiedź. I ta odpowiedź jest zawarta w jednym z wersetów, które macie przed oczami. Natomiast zanim ja do niego przejdę, przepiszę na kartkę papieru to, co mówiłem o imieniu Syna Bożego, czyli te trzy formy zapisu Jego imienia. Musicie się wykazać chwilą, powiedzmy, cierpliwości. No i dobrze, macie przed oczami zapisy spółgłoskowe. Zastosujmy tutaj hebrajską gematrię, czyli to, co wam wcześniej ukazywałem, wartości liczbowe. Przypiszmy do spółgłosek, które właśnie tutaj mamy przed oczami. No i od prawej do lewej są to kolejno dla spółgłoski J 10, później H 5, Waw 6, Shin 300, znowu 6 dla Waw i 70 dla Ain. Niemal identycznie to wygląda w zapisie, który znajduje się poniżej, który jest po prostu krótszy.
I dla najkrótszego zapisu, w którym jest o dwie spółgłoski mniej, jak w tym najdłuższym, wygląda to właśnie w taki sposób. Jakie są sumy tych wartości liczbowych? To jest niezwykle istotne, bo to jest tak naprawdę wiedza, która będzie wiodąca dla właśnie zrozumienia, z kim rozmawiał Jakub. I macie zapisane wartości liczbowe właśnie tych działań matematycznych. Wiadomo, że tam trzeba między te liczby wstawić plusy, już sobie to odpuszczę. Przeczytajmy kilka fragmentów z tej historii. I czytamy. I powiedział, puść mnie. Bo już wzeszła zorza, odpowiedział, nie puszczę cię, aż mi pobłogosławisz. Wtedy mu powiedział, jakie jest twoje imię? I odpowiedział, Jakub. I powiedział, twoim imieniem nie będzie już Jakub, ale Izrael, bo mężnie zmagałeś się z Bogiem i z ludźmi i zwyciężyłeś. I Jakub spytał, powiedz mi proszę twoje imię. A on odpowiedział, czemu pytasz o moje imię? I tam mu błogosławił. Jakub nadał więc temu miejscu nazwę Penuel, mówiąc, widziałem bowiem Boga twarzą w twarz, a moja dusza została zachowana. No i właśnie w tym wersecie Słowa Bożego odpowiedź się znajduje. W wyrażeniu twarzą w twarz. No dobra, ale chcę wam to pokazać jeszcze w tekście hebrajskim. No macie na razie przed oczami same spółgłoski, które niewiele wam mówią. Jak widzicie, werset 30, tak? 32 rozdział. No nie Exodus, tylko Genesis 32 i werset 30. No dobra. Twarzą w twarz. Panim el panim. Dokładnie to wyrażenie zawiera w sobie odpowiedź. Więc ja je przepiszę, a wy ponownie musicie wykazać się chwilą cierpliwości. I zaraz zobaczycie, co takiego tekst hebrajski chce nam powiedzieć. Panim el panim. Tak się to czyta. No więc ponownie zastosujemy tutaj hebrajską gematrię. Dla spółgłoski mem wartość liczbowa to jest 40, jud 10, nun to jest 50, p z kolei to jest 80. No i lamed 30, alef 1, mem 40, jud 10. Oczywiście to jest dokładnie to samo, co w dalszej części tego wyrażenia, bo jak widzicie, to wyrażenie składa się z dwóch takich samych słów. Panim, el, panim.
Oczywiście ta kreska w tym miejscu to jest jud i to powinno być troszkę krótsza, no ale to jest taki, powiedzmy, zapis poglądowy. Dodajmy do siebie te wartości liczbowe. Może już to zrobiliście, więc zobaczcie. To jest 180, tak? 50 plus 50 plus 80, 180. Tu mamy 31, tu mamy z kolei znowu 180. Plus, plus, daje nam nie inaczej, jak właśnie co? 391. Już rozumiecie? 391 wynika ze zwrotu panim el panim. To jest dokładnie tyle samo, ile jest w wyrażeniu Yahushua. W tym zapisie pięciospółgłoskowym, który się czyta identycznie jak zapis sześciospółgłoskowy. Yahushua. I w tym momencie otrzymaliśmy odpowiedź na pytanie. Z kim walczył, toczył bój Jakub? Wróćmy ponownie do tej historii. Jakub mówi: widziałem bowiem Elohim, panim el panim, a moja dusza została zachowana. Odczytajmy to ponownie z uwzględnieniem tej matematyczno-lingwistycznej wiedzy. Widziałem bowiem Elohim Yahushua, a moja dusza została zachowana. Tu Ruach HaKodesz zawarła dla nas odpowiedź na pytanie, jak na imię tej postaci, z którą bój toczył Jakub. Malach Jahuech, wysłannik Jahuech, który ukazał się patriarchowi, być może teraz śmiesznie to zabrzmiało, bo nie wiem, jak to odmienić, narodu izraelskiego. Tą postacią był nie kto inny, jak Zbawiciel tego świata, ten, który nas odkupił swoją świętą krwią, Yahushua Hamashiach. I zapiszmy to imię, gdyż jest ono święte i skrywa w sobie liczne tajemnice, które odkrywa przed nami nasz Zbawiciel. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pozostawiam Was z tym przekazem. Przemyślcie sobie go. Myślę, że powinien on być i jest, jak sądzę, błogosławieństwem dla tych szczególnie, którzy mają oczy otwarte i serca również otwarte na działanie Ruach HaKodesz. Do następnego razu. Shalom.